Marudo, gdzie jesteś?
Marudo!
Myślę, że wkrótce go znajdziemy i będę mógł się <gasps> przespać.
Nie smerfuję tego. Przecież był z nami. Co się z nim stało?
Może jest u Gargamela?
Co ty mówisz?
Nie widzę tu Gargamela.
Nawet go nie czuję.
I Marudy też nigdzie nie widać. Wracajmy do wioski.
Nie, póki nie upewnimy się, że Marudy tu nie ma.
Ej, co to za zapach?
Zupełnie jak...
No, no, widzę, że mamy tu małych smerfowych szpiegów, z których będzie smerfna potrawka. <laughs>
Gdzie jest Maruda, Gargamelu?
Kto?
Nie ma go tutaj?
Jasne, że go nie ma. Gdyby był, wylądowałby w garnku na zupę.
Aha, chodź tu, powiem ci coś w sekrecie.
W sekrecie? O, popełniłeś poważny błąd. Bardzo, bardzo poważny błąd.
No przestań, osiłku. I tak mamy kłopoty.
Tak, my jesteśmy tutaj, a Maruda w wiosce smacznie sobie śpi. Ja też chciałbym trochę pospać.
Klakier, ty zakuty łbie, przecież to zaraz wybuchnie!
Co się stało?
Nieważne, uciekajmy!
Ech, któregoś dnia, ty paskudny, głupi zwierzaku, zrobię z ciebie... O, świetnie, uciekły. Jak to dobrze, że przewróciłeś kubek, Klakierku. Tak, wszystko poszło według planu. Wybuch, ucieczka. Mhm. Teraz druga część planu i dni smerfów są policzone. <laughs>
Gdzie cię boli, Marudo?
Wszędzie i nie cierpię tego. Nie cierpię
Marudo, według mojej smerfologicznej teorii będziesz nadal chory, jeśli się nie rozweselisz.
Nie cierpię być wesoły.
Papo Smerfie, Gargamel nas złapał!
I cudem udało nam się uciec.
A co mówiłem o chodzeniu do domu Gargamela?
Myśleliśmy, że Gargamel złapał Marudę.
Nie cierpię być złapany.
Papo Smerfie, Gargamel coś knuje.
Oczywiście, że Gargamel coś knuje. On zawsze coś knuje.
Tak, ale ja mam przeczucie, że to dopiero będzie coś.
W takim razie musimy się przygotować na takie wielkie coś, cokolwiek to będzie.
Och, to było urocze, Harmoniuszu.
Tak, czy ci oczy rozbłysły ze szczęścia, Smerfetko?
To naprawdę coś błyszczy, popatrz.
O, książka!
Coś więcej, Harmoniuszu. To magiczna księga. Zanieśmy ją do Papy Smerfa.
Nie rozumiem, co się dzieje z moimi kwiatami. Chyba pomyliłem składniki mikstury.
Papo Smerfie, Papo Smerfie!
Znaleźliśmy w lesie magiczną książkę. Zobacz!
Magiczną księgę? Ta księga zaklęć należy do czarodzieja Smerfa, najsmerfniejszego czarownika w całym Smerf Królestwie.
Czarodziej Smerf?
Czarodziej Smerf? Ależ, papo, mówiłeś, że prócz nas nie ma innych smerfów.
Bo nie sądziłem, że są, ważniaku. Nigdy nie słyszałem o czarodzieju Smerfie.
O, z pewnością on nie jest tak mądry jak ty, papo Smerfie.
Zobaczmy, czy jego magia jest tak dobra, jak twierdzi. Tulu fata.
Papo, czy to znaczy, że jest lepszy od ciebie?
Cóż, ja...
Jeśli prócz nas istnieje jakiś inny Smerf, musimy sprowadzić go do wioski, prawda, Papo Smerfie?
Cóż, tak, choć to będzie trudne. Według tej księgi mieszka on na szczycie góry mgieł, to bardzo daleko.
Nie cierpię podróży.
Pamiętasz, co mówiłem o zmianie nastroju, Marudo?
To znaczy, nie przepadam za podróżami. To znaczy, ja lubię dalekie podróże, ale nie czuję się wtedy dobrze.
Chodźcie, musimy się przygotować.
Daleko jeszcze, papo Smerfie.
Niedaleko.
O, jestem taka zmęczona. Daleko jeszcze, Papo Smerfie?
Niedaleko.
Daleko jeszcze, papo Smerfie?
Niedaleko.
Daleko jeszcze, papo Smerfie?
Tak daleko. Ostrożnie posuwajcie się krok za krokiem. Bądźcie odważni, czuję niebezpieczeństwo.
Nie cierpię niebezpieczeństwa.
Może nikogo nie ma w domu.
Nie zbliżać się!
Zaczekajcie, muszę sam sprawdzić.
Jestem czarodziej Smerf, najpotężniejszy ze smerfów. A kim ty jesteś?
Jestem Papa Smerf.
Papa Smerf, mój kumpel Smerf. Wiele czasu minęło, kiedy ostatni raz widziałem Smerfy. Witaj, co cię tu sprowadza, papo Smerfie?
Czarodzieju Smerfie, nic nie wiedziałem o twoim istnieniu.
A tak, to długa historia. Widzę, że przyniosłeś moją księgę zaklęć.
A to kto? Więcej smerfów? Proszę, moje dzieci, nie widzę was, podejdźcie bliżej.
Nie cierpię podchodzić bliżej.
Tak, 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 jeszcze bliżej. Tak, tak, właśnie tam.
Nie, cofnąć się, cofnąć się! Gargamel!
Masz rację, papo Smerfie. <laughs>
Nie cierpię Gargamela.
Och, co będzie z papą Smerfem?
Popilnuj go, klakier! A teraz, moje obrzydliwe małe smerfy, zabierzcie mnie do swojej wioski.
Tak? Spróbuj nas zmusić.
Nigdy nie zabierzemy cię do naszej wioski, obrzydliwy Gargamelu!
Tak, nic ci nie pokażemy. Nigdy, nigdy!
Racja, postawimy się i będziemy twardzi. Może powiedziałem zbyt pochopnie.
Słuchajcie mnie, smerfy, nie zabierajcie Gargamela do wioski.
A może wam pokażę, co się stanie, jeśli mnie nie zabierzecie? Kasama!
Co on z nim robi?
Widzicie, moje małe, wstrętne smerfy? Jeśli zakończę magiczne zaklęcie, wasz ukochany papa Smerf zginie.
Och, i co my zrobimy?
Nie możemy na to pozwolić.
Dobrze, Gargamelu, nie skrzywdź naszego papy, zabierzemy cię do wioski.
Nie, niech robi ze mną, co chce.
Kasama!
Nie, papo Smerfie, zrobimy, co każe.
Wiedziałem, że mnie posłuchacie. <laughs> Daleko jeszcze?
Niedaleko.
Daleko jeszcze?
Tak, daleko, a więc smerfuj.
Stać!
Kim jesteś?
Jestem prawdziwym czarodziejem Smerfem, najpotężniejszym smerfem w całym Smerf Królestwie.
Nie, nie, nie ma takiego. Ja go wymyśliłem.
Jestem prawdziwy, udowodnię ci. Mój magiczny pył sprawi, że zatrzęsie się ziemia. A sama!
No, to tylko marna sztuczka, <laughs> jaką potrafi zrobić każdy początkujący czarodziej.
Ach, niedowiarku, więc zmienię ziemię pod twoimi nogami w ruchome piaski. A sama!
Przestań! Ostrzegam cię! Zaraz się zdenerwuję! Przestań!
Nie mogę w to uwierzyć. Jego magia jest potężniejsza od magii papy Smerfa.
A teraz mi wierzysz?
Nie! Jesteś oszustem! Udajesz! Poczekaj tylko, aż cię dorwę!
No dobrze.
Czego żądasz, panie?
Zabierzcie tego złego czarownika z lasu!
O nie, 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 nie! Odczepcie się ode mnie! Zostawcie mnie!
Dziękujemy, czarodzieju Smerfie. Uratowałeś naszą wioskę.
Twoja magia jest potężniejsza od magii Papy Smerfa.
Gdzie jest Papa Smerf? Musimy wracać na górę i...
Nie martw się, osiłku, nic mi nie jest.
To Papa Smerf!
Wiedziałem, że to ty, Papo Smerfie. Chciałem tylko sprawdzić, czy pozostali wiedzą. O!
Jak wysmerfowałeś takie czary, Papo Smerfie?
O, nie zrobiłem tego sam. Marzycielu, Pracusiu, Łasuchu, Zgrywusie, Harmoniuszu.
Jak sprawiłeś, że zatrzęsła się ziemia?
Bardzo łatwo, Ciamajdo. Przygotować się, Smerfy. Teraz.
Nikt z tobą nie wygra, Papo Smerfie. Jesteś najlepszy. Zawsze to powtarzam. Kiedy ja się wreszcie nauczę?
Papo Smerfie, źle się czuję.
Jesteś jakiś chorobliwie niebieski. Gdzie cię boli?
A, wszędzie.
Chyba wiem, w czym leży problem, Marudo. Myliłem się, za bardzo starałeś się być szczęśliwy i twój stan się pogorszył.
Więc mogę zachowywać się jak zwykle?
Nie cierpię się do tego przyznawać. <laughs>
Dziękuję, papo Smerfie. Nie cierpię być szczęśliwy.